Zaczęła się szkoła. Jak to było u ciebie? Czy ty z chęcią wracałaś do szkoły po wakacjach, czy jednak nie? Wakacje to był po prostu taki priorytet, że ty chciałaś, żeby one trwały w nieskończoność.
Znaczy to jest tak, z jednej strony każde dziecko chce, żeby wakacje trwały w nieskończoność, bo są nowe przygody, wyjazdy, nowi przyjaciele, ale ja bardzo lubiłam moją szkołę, bo miałam świetną ekipę w podstawówce i miałam świetną klasę, bo ja chodziłam do klasy muzycznej, gdzie każdy musiał na czymś grać i myśmy mieli taką jedną pasję wspólną, muzykę właśnie i się dobrze rozumieliśmy. Ale oprócz tego miałam też w podstawówce taką moją ekipę z blokowisk, bo ja wychowałam się na blokowiskach i tam te dzieciaki, które tam mieszkały, też chodziliśmy razem do jednej szkoły, więc, więc w ogóle miałam bardzo dużo znajomych i przyjaciół. I ja po prostu lubiłam chodzić do podstawówki, bo nie tylko ze względu, znaczy ze względu na naukę to każdy <laughs> różnie dzieciaki chętnie chodzą, ale ja lubiłam po prostu ten nasz czas wspólny, bo dziecko się uczy wtedy nie tylko um, nie tylko, to jest, nie, nie tylko nauka jest ważna, ale też nauka ym, tych relacji, bo my się uczymy tam, dzieci się uczą, uczą życia. Ja się uczyłam życia i, i lubiłam to życie swoje, i lubiłam moje towarzystwo, także ja lubiłam chodzić do szkoły.
A przetrwały jakieś twoje przyjaźnie właśnie z czasów szkolnych?
Tak, tak. Mam cały czas taką grupę przyjaciółek z Opola, e, z którymi mamy cały czas kontakt. Nawet parę lat temu byłyśmy razem z naszymi dziećmi na wspólnym wyjeździe w górach, ale bez facetów, tylko same babki właśnie pojechałyśmy, ale zabrałyśmy dzieci, więc, więc chłopaki mieli <laughs> przynajmniej luz. <laughs> Chociaż trochę byli źli, że pojechałyśmy same. No w każdym razie to był cudowny czas i nasze dzieciaki też tak się fajnie zintegrowały i um, musimy to koniecznie powtórzyć.
A teraz jak u ciebie w domu jest?
<laughs>
Hania z, e, z taką radością wraca do szkoły? Czy jednak właśnie może nie?
Myślę, że e, znaczy Hania z jednej strony rozpaczała, że, że znowu będzie tyle, e, tyle przedmiotów, nie wszystkie lubi, ale, ale chyba cieszy się za, powro- za powrotem właśnie do, do swojej klasy, z którą się dobrze czuje.
To na zakończenie...
No i chyba ma podobnie jak ja.
Teraz dużo się też mówi o tym, żeby zakazać dzieciakom noszenia mm, telefonów do szkoły, żeby nie używały na lekcjach przede wszystkim. Ty jesteś za czy przeciw?
Ja jestem za, zresztą u Hani w szkole nie można używać telefonów e, i jak najbardziej jestem za, bo telefony no nie są potrzebne w tak młodym wieku non-stop, uzależniają. Dzieci muszą się skupić na nauce. Um, I telefony je tylko rozpraszają. Poza tym po to są przerwy, aby spędzały ten czas wspólnie, grały w piłkę na przerwie, nie wiem, e, nawiązywały relacje i po prostu rozmawiały ze sobą, a nie ślęczały przed ekranem telefonu, więc jak najbardziej.